Dzięki File Station w systemie DSM możesz łatwo przesyłać pliki, tworzyć żądania plików i konfigurować łącza udostępniania plików dla znajomych i współpracowników bez względu na rozmiar plików. Wystarczy kilka kliknięć i gotowe. Ten film pokazuje, jak przesyłać pliki, tworzyć łącza udostępniania plików, pobierać udostępnione pliki i tworzyć łącza żądania plików w File Station. Sygnatury czasowe poszczególnych sekcji znajdują się w opisie filmu. Zanim zaczniesz, upewnij się, że na serwerze Synology NAS włączono Quick Connect. Informacje na temat włączania funkcji Quick Connect można znaleźć w łączu do artykułu w opisie filmu. Otwórz aplikację File Station, a następnie przeciągnij pliki lub foldery, które chcesz przesłać do okna. Ponieważ dodajemy nowe pliki, możesz kliknąć w wyskakującym okienku przycisk Pomiń. Podczas przesyłania w prawym górnym rogu ekranu pojawi się powiadomienie. Kliknij je, aby sprawdzić postęp przesyłania. W File Station kliknij plik, który chcesz udostępnić, lub naciśnij klawisz Ctrl lub Command, aby zaznaczyć wiele plików. Następnie kliknij prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Udostępnij. Zostaną wygenerowane łącza do plików. Wybierz opcję Wyświetl wszystko, aby zobaczyć odpowiednią ścieżkę pliku dla każdego łącza. Zaznacz opcję Włącz bezpieczne udostępnianie i edytuj ustawienia prywatności, aby chronić udostępnioną zawartość. Wybierzmy na przykład opcję Publiczne, ochrona hasłem. Wybierz opcję Zaawansowane i ustaw okres ważności. Wybierzmy tę opcję, aby łącze wygasło po jednym dniu. Możesz również ograniczyć próby dostępu, wprowadzając liczbę w polu Dozwolona liczba dostępów. Po zakończeniu kliknij przycisk Zapisz. Łącze można udostępnić na trzy sposoby. Pierwszym z nich jest bezpośrednie skopiowanie łącza poprzez kliknięcie przycisku. Drugim jest wysłanie łącza w wiadomości e-mail. Do wiadomości e-mail zostanie również dołączony kod QR. Trzeci sposób to użycie kodu QR, który można pobrać i zastosować wszędzie tam, gdzie jest to potrzebne. Możesz zarządzać swoimi łączami udostępnionymi w obszarze Narzędzia, Menedżer udostępnionych łączy. Tam możesz edytować, usuwać i udostępniać istniejące łącza udostępnione. W kolumnie stanu możesz zobaczyć następujące stany. Ważny, udostępnione łącze jest dostępne do użytku. Wygasło, udostępnione łącze wygasło. Uszkodzone, udostępniany plik już nie istnieje lub nie masz do niego uprawnień dostępu. Jeszcze nieważne. Udostępnione łącze nie jest jeszcze aktywne.
Jeśli otwieranie łącza udostępnione przez inne osoby jest zaszyfrowane, będzie wymagało wprowadzenia hasła w celu uzyskania dostępu do pliku. Możesz dwukrotnie kliknąć plik, aby go pobrać, lub nacisnąć klawisz Ctrl lub Command, aby zaznaczyć wiele plików, a następnie kliknąć prawym przyciskiem myszy opcję Pobierz. Podczas pobierania wielu elementów system skompresuje pliki do pliku zip. Możesz zezwolić użytkownikom spoza systemu DSM na przesyłanie plików bezpośrednio do aplikacji File Station za pośrednictwem łącza żądania pliku. Aby to zrobić, wybierz folder w folderze współdzielonym jako miejsce docelowe przesyłania. Kliknij folder prawym przyciskiem myszy i wybierz opcję Utwórz żądanie pliku. Następnie możesz skonfigurować hasło, okres dostępu, częstotliwość dostępu oraz wiadomość dla żądania pliku. Po otrzymaniu łącza żądania pliku, odbiorca może łatwo przesyłać pliki do folderu. System utworzy podfoldery w wybranym folderze docelowym, w którym każdy przesyłający będzie umieszczać swoje pliki. Aby dowiedzieć się więcej o sposobach na maksymalne wykorzystanie serwera Synology NAS, subskrybuj kanał Synology w serwisie YouTube lub kliknij inny film, aby kontynuować oglądanie.